A więc cześć, siemanko mordeczki. Jak widzicie po tytule tego filmu, dzisiaj będzie mój face reveal. No, myślałem nad tym długo, bardzo długo, ale jednak nie chcę za bardzo mieć. Tak się dziwnie czuję, jak nagrywam i nie widzicie mnie. Tak się dziwnie dosyć czuję. Mam nadzieję, że nie będzie żadnego hejtu. Miało to być jakiś specjal na więcej subów, ale nie, więc zaraz zobaczycie moją twarz.
Hello there.
Somebody.
NANI?